Witam Was na moim kanale Mój Makro Świat. Słuchajcie, śnieg zaczął sypać w Krakowie dosyć mocno. Kraków jest zasypany śniegiem. Więc postanowiłem dzisiaj porobić trochę zdjęć nowym moim obiektywem leową, setką, właśnie płatką śniegu. Wprawdzie te płatki jeszcze nie są takie zmrożone, to temperatura jest około 0, minus 1 stopnia. Przydałoby się takie minus 5, minus 3, 4, żeby one były bardziej zmrożone. Może nie są największe, no ale będę próbował, zobaczę jak wyjdą te zdjęcia. No i jak wyjdą oczywiście na tych zdjęciach robionym tym obiektywem same płatki. Zapraszam Was na materiał.
Po krótkim spacerze z psem poszedłem na balkon, zabrałem sprzęt. Na aparat założyłem 105 Leowy makro, ale jak zobaczyłem, że ten śnieg jest taki drobny, te płatki śniegu są takie drobniutkie, no to stwierdziłem, że chyba nawet nie ma sensu rozkładać statywu, bo z tych zdjęć nic nie będzie. Śnieg nie jest zmrożony, jest lepki, szybko się topi. No i te płatki kompletnie nie są fotogeniczne. Zrobiłem kilka fotek zmrożonemu śniegowi, nawet próbowałem jakiś filmik zrobić, ale z ręki to mi się oczywiście wszystko rusza. Zrobiłem kilka zdjęć, jakieś fotki z rozmrożonym śniegiem, czyli krople, całkiem fajnie mi wyszły. I zrobiłem rdzę, która się pojawiła na moim metalowym krześle. Całkiem fajnie to wyszło. Taki chyba najkrótszy materiał, jaki mogłem zrobić, tym jak nie udało mi się zrobić zdjęć z płatkami śniegu. Na górze pojawią się linki do dwóch materiałów, które zrobiłem jakiś czas temu właśnie o śniegu, płatkach śniegu. No cóż, mam nadzieję, że w tym roku też mi się uda zrobić. A teraz idę z psem na spacer.
Nie udało mi się zrobić jakichś fajnych płatków śniegu, ponieważ śnieg jest zbity, temperatura w granicach 1 stopnia, w związku z czym no ten śnieg jest po prostu mokry. Płatki są malutkie. Stryknąłem kilka zdjęć, jak widzieliście, ale to jest w zasadzie tylko prób. Nie stawiałem, nawet nie rozstawiałem statywu, tylko zrobiłem to z ręki. Czekam na następne opady śniegu, prawdopodobnie ma sypać do jutra, więc może jutro będzie troszkę ten śnieg już bardziej zmrożony, a płatki śniegu będą większe i będzie można zrobić lepsze zdjęcia. A śnieg w tej chwili sypie, tylko on takie grudki lecą, ale pięknie zasypało Kraków i Nową Hutę. Pierwszy śnieg w tym roku, taki, znaczy pierwszy śnieg tej jesieni, taki pełny i duży.